Halo, halo, YouTube, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejny odcinek z Phasmophobii.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Mamy aktualnie godzinę dwunastą szesnaście w niedzielę dwudziestego kwietnia.
No report this time.
Mamy dzisiaj Wielkanoc, więc no.
Be careful. You're going in blind.
Yy, Rose Shelly, pojedyncze osoby. Witam was w kolejnym yy, odcinku eventu yy, no tego przeklętego lasu, czy jak to tam zwało. Dzisiaj spróbujemy sobie to zrobić, bo już ogarnąłem jak te królicz-, jak to ogarnąć. E, przynajmniej, aha, czekajcie, gdzie są korki? Korek jest w garażu. Mikrofon paraboliczny, zdjęcie ducha i... no na pewno, dobra, czyli mikrofon paraboliczny tylko, dobra. Weźmiemy po koreczki, patrzcie, widzicie? To może coś takiego, patrzcie, zaraz wam coś pokażę, tylko... Czekajcie, sobie wejdziemy tutaj sobie popatrzeć. O, w to będziemy świecić zaraz. Tylko najpierw trzeba zlokalizować, gdzie jest ten duch pieruński. Nie ma pozytywki. Nie ma kości. Nie ma lustra. Ojej, to może być pentagram, nie? No na razie po prostu wiecie co, no nie chcę ducha gniewać. Dlatego tak też nie robię. Jakieś karty na stole albo coś? Nie ma. Dobra, idziemy dalej. Dobry dzień. To chyba nie wszyscy... O, króliczek jest na zewnątrz. Ostatnio mieliśmy ducha tutaj, jak dobrze pamiętacie. Nie ma Ouija. Nie ma laleczki. To ja jestem ciekaw, co będzie, nie? Pentagram pewnie będzie. Haha. A nie mówiłem? Ale kości też jeszcze nigdzie nie widziałem, nie? Widzieliście gdzieś kość? Bo ja nie. Dobra, trzeba tą temperaturę sprawdzać. O. Nie. O, kość. Znowu w tej kuchni on siedzi? No tak. Ja nie wierzę, dobra. Trójka jest, dobra, idę po rzeczy.
Pentagram. No rzucę tam znowu, no. No czemu znowu kuchnia? Nie mogło być inne pomieszczenie? A, czekajcie. Eee... Dobra, weźmiemy dwie książki od razu. No ja nie wierzę, serio? Nie no, mógłby... No dobra, zobaczymy. Dobrze, że ja tą aktywację głosową wyłączyłem sobie już. F. F. To to jest to. Czekajcie, czy... O, pod C było do góry. Chyba teraz zaniesiemy sobie kamerę i docy. Docy, kamera. Wiecie co, ja sobie od razu sobie po prostu pozanoszę. Będę wiedział wtedy na przestaja, nie. Króliczkami się zajmiemy się za chwilę, bo muszę fioletkę wziąć. Tu nie ma nic, tu nie ma nic, dobra. Damy kamerę tak. No i co? Tak przecież trójka jest. Trójka jest. A temperatura? trzy i siedem. jeden osiem. Może spadnąć jeszcze, dobra, idziemy. Słuchajcie, aha, tu się to wyłączyło, tylko jest ten, dobra. <clears throat> Zobaczymy, czy ja fioletką też te będę mógł zrobić te zające. Jak nie, to inne docy będę musiał wziąć. Bo to na docach ja widziałem, że on to pokazywał, ale ja tutaj nie mam tych doców. Ja mam te lepsze. Eee... Dobra, bierzemy gadajkę i... Aha, ja mam taką fioletkę. Chyba tego nie zrobię teraz, wiecie? Ja nie wierzę. Czwórka. Rzuca. Hmm. Dobra, idziemy tam. Zobaczymy, o co chodzi. Nie, tym to nic nie da. O, napisał chyba dwa razy.
Dobra, na razie nie gada, ale mamy ten. Yy, termometr, pokaż mi. Mam wrażenie, że jest freezing. trzy dziewięć cztery cztery. Jednak nie ma dwa dwa. Nie ma na razie, dobra. Dobra, idziemy na razie stąd. Sobie zaznaczymy to ładnie. Wpis ducha jest. Dobra, ja daję, że to jest up i słuchajcie, odjeżdżamy, ja sobie, ja sobie wezmę ten. Bo to nie ma sensu. Bo ja tego zadania po prostu nie zaliczę, jak nie będę miał ten, więc odjeżdżamy. I jeszcze raz tutaj przyjdziemy, przepraszam was za, za te takie.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Mailing, dobra, pomiń dalej. Dobra, teraz tak, czekajcie, weźmiemy sobie rzeczy, tylko teraz tak. Do trzy, do trzy, do trzy, do trzy zostają takie. Eee... Latarka, Spirit Box, latarka U V, krucyfiks. No resztę już normalnie bierzemy, nie? Tylko... Dobra, i teraz jeszcze tylko... Pyk. I lecimy.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
No i teraz będzie bomba granat. Teraz tak, dobra, korki są tak samo.
I've got a report that suggests a possible ghost sighting.
Dobra, to, to, to. Lecimy na Szczecin. Cze- Jak czerwono, ej. Dzień dobry. Patrzę za kością też, wiecie. Nie ma pozytywki. Tu nie ma kości. Nie ma lustra. Czemu? Ej, to jest nudne, nie? Tu siedzi trójka.
Dobra, i to te korki załączę. Przecież jak nie załączę, to to mnie szczyści, nie? I jak nam życie, to w piwnicy będzie pentagram, nie? No jasne, to znaczy, że tu jest standard już, dobra. Idę na górę po, rzecz, po, po rzeczki idę. W takim razie idziemy po rzeczy. No. Dobra, kamerę bierzemy, F. Do co na razie nie wezmę, wezmę książkę. Bo z dotsami to zaraz wam, wam pokażę, nie? Daj. <clears throat> To jest pół pierwszej. Ten czas zapierdziela dzisiaj, naprawdę. No człowiek to bardziej zauważa, jak człowiek tylko sam jest w domu, nie? W sensie, no. Nie mam co robić, nie? Tylko siedzę i nagrywam dzisiaj. Nie wiem. Też też mi się nie chce tak naprawdę, no. Nie wiem, mam po prostu lenia z tej samotności, wiecie? O Jezus, nie to. Jezus Maria! Dobra, fajnie, dzięki. Nie wiem, co on powiedział, ale coś tam powiedział. Trójka jest, dwójka, dobra. Wychodzimy stąd. Mamy na, pe- na pewno mamy Spirit Boxa, to na bank. Sami żeście słyszeli, nie? Dowody, Spirit Box. Dobra, idziemy dalej. I zaraz wam coś pokażę. Weźmiemy krucyfiksa, mu tam walniemy i weźmiemy też to. Wiecie, bo G, na G się rzuca, dobra. Musiałem sobie przypomnieć, wiecie? <clears throat> Teraz coś wam pokażę.
Ej, czemu to u mnie nie działa? What the fuck? Jest. Gdzie ta szmira się pokazała? Czego rzucasz? Jak czepnęła książką, książki nie będzie. Czekajcie, na razie wyjdę. Zobaczyć, ile mam mózgu. Hmm. Dobra. Hmm. Teraz zobaczymy. Czyli tak, na pewno nie będzie... Wpis ducha nie będzie. E, Widmo, Phantom, Yokai, Onryo, bliźnięta, Mimik. Fajne jest to, że jest to obracanie nie tej kamery, nie?
Ale nie ma nic na razie. Ale muszę dalej. Muszę dalej po prostu popatrzeć, wiecie? Orbów ani dotsów nie widać. Hmm. Ojej. Czekam, niech, niech sanitka się unormuje. Dobra, mamy osiemdziesiąt dwa, dobra, idziemy tam z powrotem. Co tam wziąć jeszcze? Sól i ultra... Aha, dobra. Bierzemy sól tylko. Stawiam to. Teraz C. Czego mnie straszysz? Oj, spierdzielił. A ja był, widzieliście to, nie? Psi guziki się mylą, nie? Jeden i jeden. Czegoż, Miro?
Nie ma odcisku. Dobra, pani się pogniewała. Pani się pogniewała. Ja sobie pójdę stąd, nara. Bye. Hu, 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 nerwiła się i to bardzo. Dobra, musimy wziąć ultrafiolet i... No co, i nie wiem co dalej, no. Orbów i dotsów nie widać. Więc nie wiem, nie wiem ile tych królików trzeba odkryć. Hmm. Kurczę, dziwne to, dziwne to jest, ale dobra, idziemy. A, ja nie wziąłem aparatu, nie? O, mam jeszcze jedno miejsce. Ja bym sobie aparat sobie wziął, no. Czekajcie, bo żebym się opluł, kurde. Nie no, nie widać nigdzie, żeby robiła coś tego. No to rzucasz, to rzucasz, co? To się świeci, bo nie widzę. D. Trójka. Trójka. Dobra, idę do, do piwni zobaczyć. O, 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 cyk na światło, cyk na światło, cyk na światło. Nie ma nic. Dobra, idę te docy. Ala la docy. Kuźwa, żem się wystraszył.
Siema. Dobra, ja tam spierdzielam. Się wkurzyła już. Na maksa. Ja już tam nie wchodzę. Nie, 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 nie. Ja bym musiał, słuchajcie, z kimś zagrać, bo tak samemu to tak... Ciężko, ciężko. Je te sanity jak... Jak głupia, nie? No ale co to może być? Hmm. Nie mam pojęcia, słuchajcie. Dam ważna temperatura. Nie wiem, widmowa kurde dam. Nie, nie wiem, czy trafię, czy nie trafię, nie wiem. Po prostu nie mam bladego pojęcia, nie? A świeczkę mam tam dać, tak? No dobra, to idę świeczkę dać. Co wyrzuciłem aparat, tak? No to chyba źle. Mm, dobra, idziemy dać na świeczkę. Mm, prąd wyłączyła, dobra. Hmm. Nie wiem, gdzie tu jeszcze iść. Tu już byłem. Dobry. Tu też nie ma. O, kość! O kurczę, nie ma, nie ma aparatu. Coś po aparat. Idę po aparat. Idę po aparat raz, bo znalazłem kość. Ko- Kość znalazłem. Jezus Maria, dalej nie mamy ducha, nie?
Idę, no ja nie wiem, czy to już wszystkie te zające, czy jeszcze coś jest, nie wiem. Dajcie mi znać w komentarzu, ile ich musi być. A czekaj, bo kość jest tu w łazience. Dobra. Nie mam pojęcia, czy to wszystkie już, czy co. Ty szmiro! Pierdzielam stąd. Mam ją gdzieś. Nara. Mam ją gdzieś. Te duchy są za bardzo aktywne. Sorry, ale no, no, no nie, nie wiem. Nie wiem. Uciekamy stąd. Ja to pierdzielę. Ja nie będę się, wiecie. Co ja chciałem P. Aha, zdmuchnęła. No super, dobra. Yy, J. Nie wiem, zaznaczyłem tak, nie wiem, mogę się mylić, nie wiem, nie mam pojęcia. A może damy tak? Nie wiem, zobaczymy. Jakiś duch będzie. Odjeżdżamy, nawet nie patrzę na zdjęcia. Cztery zdjęcia, pięć zdjęć, dobra, super. Bomba grana. <clears throat>
Welcome back.
Phantom. sto osiemdziesiąt siedem.
There's some jobs ready for you.
Dobra, czekajcie. Ja bym chciał tylko zobaczyć, co jest na Fantoma. J.
A dotsy były jednak, dobra, czyli z ultrafioletem trafiłem, Spirit Boxem też, tylko że no, dotsy były, dobra. A wiecie, jak to tam było widać, nie? Tak chuj wcale, dobra. Ja wam serdecznie bardzo, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobało. Jak coś, to dajcie mi znać koniecznie w komentarzu, jak to trzeba zrobić, żeby to zaliczyć. Także ja wam dziękuję i już cóż, standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę widziane. Pozdrawiam was Darunia, więc się trzymajcie, no i cześć, do zobaczenia za tydzień, możliwe w kolejnym odcinku. Także to tyle, pa pa!